Siemanko, ja jestem TheVotex i witam was w filmiku, w którym chciałbym zakończyć serię z Thiefa. Yy, powiem wam teraz tak, dlaczego? Ponieważ ta gra mnie nudzi. Nie wiem czemu, ale ta, mi gra, ta gra mnie bardzo nudzi. Nie mam ochoty w nią grać. Yy, teraz widzicie w tle trailer z tej gry. Ja wam powiem tak, ta gra mnie bardzo nudzi, znudziła. Nagrałem te trzy odcinki i w pierwszych dwóch nie wiem, o co chodziło w niej, bo takie miałem lagi, a w trzecim to już lepiej było albo nie. I ja tą grę odinstalowuję z mojego komputera, bo ona naprawdę mnie nudzi. Masa- naprawdę mnie bardzo znudziła ta gra. Może to dlatego, że nie chce mi się dalej grać, może dalej jest ciekawiej. Nie wiem, nie chcę się tego dowiedzieć. Po prostu co, no za- zakończę tą serię. Co, może kiedyś do niej powrócę? Nie wiem. Może. W sumie. Może kiedyś powrócę, no, do tej serii, do tej gry. Hm. No, co? Co jeszcze mogę powiedzieć? No i... Hmm. Nie wiem, co powiedzieć, no. Chyba się żegnamy z tą grą. Może nie na zawsze, ale na razie żegnamy się z tą grą. Znaczy ja się żegnam, no wy te tam, tam nie wiem, czy się żegnacie. Kończę z tą serią. Yy, w tym momencie na razie nie chcę w nią grać, nie mam ochoty. Więc jak będę miał ochotę w tą grę grać, na pewno do niej powrócę i ją nagram. Od początku, tak jak było teraz, niedawno jeszcze. Nagram to wszystko od początku. I może wtedy pójdzie mi lepiej. A teraz, co ja wam powiem? Do zobaczenia w innych filmikach. Cześć!